W życiu każdego człowieka nadchodzi moment, kiedy ma się pod górkę. Niektórzy podsadzają się dirtem. Są jednak ludzie, którzy nie chcą pobrudzić sobie rąk. Ci używają drabinek. Prawie zapomniałem o fanach pływania. Ci tworzą windy wodne. Ech, typowe. Ale jeśli jesteś zbyt leniwy, aby stawiać pod sobą bloki albo wspinać się po drabinkach, a nie chce ci się moczyć w wodzie, zawsze możesz po prostu wziąć windę. Teraz trochę o zasadzie działania. Jest to winda mojej własnej konstrukcji. Jak sami widzicie, mamy tutaj dwa przyciski. Ten tutaj służy do tego, aby wysłać windę na górę. Ten tutaj na dole jest do tego, aby wezwać ją z powrotem na dół. Jednak musimy najpierw poczekać, aż ta winda doleci na samą górę. Jak widzicie, drzwi otwierały się automatycznie. Teraz po chwili... Ups. Winda powinna wystartować. I również powinny otworzyć się drzwi. Ale co wprawia tę windę w ruch? Tak jak w mojej poprzedniej konstrukcji wykorzystałem tutaj maszyny latające, które po raz kolejny dzięki blokom miodu można stakować obok siebie, dzięki czemu można przynieść znacznie większą ilość bloków niż było to możliwe wcześniej. No dobra, już mówię, jak to zbudować. Zaczynamy od wybudowania kabiny, w której będzie poruszał się gracz. Jest to nic innego jak zwykłe pudło o wymiarach cztery na cztery, więc myślę, że z tym akurat każdy jest w stanie sobie poradzić. Nic skomplikowanego. Jeszcze tylko tutaj jedna ścianka. I gotowe. Spokojnie, to jeszcze nie koniec. Po bokach musimy dorzucić e, bloki slime'ów i bloki miodu. Po raz kolejny musimy pamiętać, aby bloki slime'ów nie znajdowały się obok bloku slime'u, tylko obok bloku miodu, tak aby nie mogły się posklejać. Tutaj z tyłu wystarczy, że przykleimy tylko do tylnej ściany, ponieważ te bloki trzymają się już o tych tutaj bloków slime'ów i miodu, dzięki czemu tutaj nie musimy ich po raz kolejny podłączać. Czas na moją ulubioną część. Teraz zostaje już tylko dobudować maszyny latające, które mam nadzieję, że już pamiętacie, jak się buduje.
A dla przypomnienia wygląda to w taki sposób. Teraz wystarczy do każdego z tych segmentów dobudować taką maszynę latającą i wszystko praktycznie już będzie gotowe. Ale zanim spróbujemy uruchomić windę, musimy ją najpierw porządnie zabezpieczyć. Dla własnej wygody polecam Wam dobudować tutaj jeszcze po kilka bloków obsydianu, aby maszyna nie mogła się poruszyć, dzięki czemu będziecie mogli być spokojni, że jeśli przez przypadek aktywujecie któryś z obserwerów lub tłoków, to cała maszyna Wam nie rozleci się w kawałki. Teraz w końcu możemy przejść do tego, jak uruchomić windę. Wystarczy, że aktywujemy nasze tłoki, co możemy zrobić poprzez ustawienie repeaterów skierowanych każdy w jedno, do strony jednego z tłoków. Później wystarczy tylko połączyć to wszystko redstone'em i doprowadzić to do guzika. Teraz jeśli usuniemy nasze, usuniemy nasze zabezpieczenie z góry i wciśniemy guzik, a teraz ręka w górę, kto wiedział, że coś popsuje. Zapomniałem tylko dodać, że jeśli chcecie uruchomić maszynę latającą poprzez tłok, musicie użyć yy, pulsu o długości jednego tiku. Wtedy wszystko już działa. Nie zapomnijcie wbudować jakiejś platformy na górze, która zatrzyma windę. Wystarczy, że na górze ustawicie sobie cztery bloki jakiegokolwiek materiału budowlanego. Tutaj musi to być blok, który nie jest możliwy do przesunięcia, ponieważ ta część maszyny latającej ma tylko pięć bloków, w sumie siedem bloków do wypchnięcia. Tutaj jest to już dziesięć, więc wystarczy postawić jakikolwiek blok i ta maszyna nie będzie mogła lecieć już wyżej. Oczywiście miałem na myśli dwanaście, bo zapomniałem dodać obserwera i tłoku. Ale wracając do budowania, to musimy tą windę zesłać na dół. Aby to zrobić, wystarczy tylko zbudować tutaj coś takiego. Taki szkielet, na którym postawimy nasz redstone. Teraz musimy tutaj postawić linię redstone'u. Tutaj tak samo. I łączymy to jeszcze z naszą maszyną, która wygeneruje nam puls o długości jednego tiku. Ups. Ok, jeszcze tylko przycisk na górze. Jak widzicie, całość leci w dół. I nawet się nie rozbiło. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcesz również zobaczyć, jak zrobić drzwi, które otworzą się automatycznie po tym, jak winda dojedzie na miejsce, koniecznie zostaw komentarz, lajka oraz subskrypcję. Możesz również zaprosić znajomych, aby wpadali, bo niedługo pojawi się więcej odcinków o tematyce redstone'owej. Mówił do Was Cinek. Cześć.